Cześć, tu Damian Lewczuk, Akademia CAD-CAM.pl i tym filmem chciałbym rozpocząć kolejną serię filmów na tym kanale dotyczącą tworzenia modeli 3D. Do tej pory pracowałem głównie w systemach CAD, czyli systemach do modelowania części o raczej regularnych kształtach i o określonych wymiarach. Jednak od długiego czasu chodziła za mną chęć poznania Blendera, który jest również systemem do projektowania 3D, ale raczej jest to system do grafiki 3D. Jest to oprogramowanie bardziej artystyczne niż techniczne. Mam za sobą kilka prób rozpoczęcia pracy w tym programie. Kiedyś przerobiłem kilka poradników i podążając za poradnikiem udało mi się wykonać jakieś modele 3D, ale wtedy już zauważyłem, że lekko nie będzie i że Blender to potężne narzędzie i nie za bardzo miałem czas, żeby zagłębiać się w poznanie nowego programu. Jednak jakiś czas temu pojawił się dodatek CAD Sketcher, który wprowadza trochę rozwiązań typowo kadowskich do Blendera i pomyślałem, że poznawanie Blendera rozpocznę od nauki tworzenia modeli 3D z wykorzystaniem tego dodatku. Ta seria filmów nie będzie raczej takim typowym poradnikiem, bo sam dopiero będę poznawał metodykę pracy w tego typu programach, bo tak jak wspomniałem, raczej korzystam z programów typu CAD i tam, znając jedno oprogramowanie, bardzo łatwo można przenieść tę wiedzę na inne tego typu programy, a tutaj to dla mnie coś nowego, gdzie poza kilkoma próbami nie miałem za bardzo styczności z takimi programami. W tej serii chciałbym raczej dokumentować swój proces nauki. I ok, przejdźmy teraz do instalacji Blendera i do instalacji dodatku CAD Sketcher. Jeżeli chodzi o Blendera, to Blender jest oprogramowaniem rozwijanym na zasadach open source, jest to wolne oprogramowanie i możemy swobodnie z tego programu korzystać. Podobnie jest właśnie z FreeCADem, oba są programami open source, jednak na rozwój Blendera są fundusze i po prostu Blender rozwija się znacznie szybciej niż FreeCAD i w swojej branży jest nie tyle co alternatywą dla płatnych tego typu programów, co często jest stawiany na równi z tymi programami. Jest to naprawdę potężne narzędzie i to jest zarówno plus, jak i minus. Dla mnie na początku pracy z tym systemem był to minus, ponieważ ciężko było mi się odnaleźć w interfejsie tego programu. Teraz chciałbym do tego podejść jeszcze raz, już tak bardziej na spokojnie. Chciałbym poznać ten program i właśnie jakiś czas temu pojawił się dodatek CAD Sketcher, który wprowadza możliwości kadowskie do tego programu. Mamy tutaj po prostu taki kadowski szkicownik, w którym tworzymy szkice 2D o określonych wymiarach i na podstawie tych szkiców tworzymy bryły 3D. I za chwilę do tego przejdziemy. Na początku przejdźmy do pobierania Blendera. Przejdź na stronę blender.org i kliknij tutaj przycisk Download albo kliknij Download w tym miejscu i tutaj pobierz wersję instalacyjną dla swojego systemu. Jak widzisz, mamy wersję na Windowsa, Maca i Linuxa.
Pobierz wersję dla swojego systemu i zainstaluj ten system. Instalacja przebiega standardowo, po prostu klikamy dalej. Jak już zainstalujesz Blendera, to żeby zainstalować dodatek CAD Sketcher, przejdź na tę stronę. Link do tej strony umieszczę w opisie do tego filmu i tutaj pobierz plik zip i następnie zainstaluj ten plik zgodnie z tą instrukcją. Po zainstalowaniu uruchom Blendera i aby zainstalować dodatek CAD Sketcher, przejdź do menu Edit, Preferences. Tutaj wybierz Get Extensions i tutaj rozwiń to menu i wybierz opcję Install from Disk i wskaż plik zip, który pobrałeś. Ja już mam ten dodatek zainstalowany i uruchomiony i z tego dodatku mogę już korzystać. I po zainstalowaniu tego dodatku pojawią się tutaj polecenia i tutaj pojawi się zakładka Sketcher i możemy z tego dodatku korzystać. I zanim przejdziemy do pracy z dodatkiem CAD Sketcher, to chciałbym tutaj ustawić jednostki na milimetry i aby to zrobić, szukamy tutaj właściwości sceny. Kliknij tę ikonkę. Tutaj rozwijamy zakładkę jednostki i tutaj ustawiamy jednostki długości na milimetry, ponieważ jestem przyzwyczajony do pracy w milimetrach i właśnie w takich jednostkach chciałbym pracować. Następnie ustawmy skalowanie jednostek i tutaj jako milimetry wpisujemy 0,01. To sprawi, że jednostka Blendera będzie równa 1 milimetrowi i jeszcze należy dostosować siatkę. Przechodzimy tutaj do tego menu, rozwijamy tutaj menu Overlays i tutaj skalę siatki zmieniamy również na 0,001. OK. I teraz mamy ustawione jednostki na milimetry, jednak to są nasze ustawienia, nie są to domyślne ustawienia Blendera. I teraz, żeby nie powtarzać tego za każdym razem po uruchomieniu Blendera, warto te ustawienia zapisać jako ustawienia domyślne. I aby to zrobić, przejdź do menu File, tutaj wybierz Defaults i wybierz opcję Save Startup File. Nadpisujemy domyślne ustawienia i teraz te ustawienia, które mamy w tym momencie, będą ustawieniami domyślnymi i po każdym uruchomieniu Blendera będą wczytane te ustawienia. I ten film na tym zakończymy. To miało być takie krótkie wprowadzenie w nową serię filmów. Chciałem też tutaj pokazać, jak zainstalować dodatek CAD Sketcher i myślę, że niedługo pojawią się nowe filmy dotyczące pracy z Blenderem. Na dziś to wszystko. Dziękuję Ci za uwagę i zachęcam Cię również do subskrybowania tego kanału.